Yo, siemanko, z tej strony scaryminecraftpl, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Mody. Dzisiaj zajmiemy się modem Craftable Animals, który dodaje nam do gry craftowane zwierzęta. Zobaczcie. Mamy tutaj na przykład bałwana, golema, świnie gdzieś, o tu są świnie, świnia z siodłem, możemy sobie na nią usiąść. I są tutaj różnego typu zwierzęta. Nie będę pokazywał craftingu, ponieważ w następnym odcinku będzie mod Crafting Guide, który dodaje nam wszystkie receptury przedmiotów, tych standardowych oraz tych z modów. No i ten mod jest przydatny, ponieważ jeśli chcemy zrobić sobie hodowlę owiec, możemy je skraftować, a potem sobie zamiast ich przywoływać pszenicą, możemy sobie skraftować i zespawnować. To jest normalna biała owca, mamy je do wyboru wszystkie kolory, po prostu wszystkie moby, które są w grze. To by było na tyle. Dzięki, na razie, cześć.